dwudziestego siódmego lutego Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. To właśnie dziś jedno z najbardziej wyczekiwanych i najsłodszych świąt w roku. Jak co roku piekarnie i cukiernie przeżywały prawdziwe oblężenie, a mieszkańcy chętnie zaopatrywali się w tradycyjne przysmaki. W jednej z piekarni za ladą pracowały dziś panie Danusia i Żaneta, które z uśmiechem i energią sprzedawały pączki, dbając o to, by każdy klient wyszedł zadowolony.
Sporo pączków schodzi już nawet przed otwarciem sklepu. Nie zdążyłyśmy wypakowywać, już schodziły.
Faworki były?
Faworki były, tak, już sprzedały się i czekamy na dostawę.
Dzisiaj pączek obowiązkowy, bo dzisiaj nie tuczy i możemy jeść do woli.
Wśród palety pączków bełchatowianie w tej piekarni najczęściej wybierali te na piwie, choć nie brakowało także amatorów klasycznych wersji.
Dzisiaj pączek obowiązkowy.
Tak jest, oczywiście. Właśnie przyjechaliśmy po pączki.
To ile tych pączków będziecie Państwo brali?
Dużo.
Dużo.
Dużo. Dzisiaj można, można sobie pofolgować.
Dla rodziny.
Tak można.
A ty wy tak Państwo zgodnie z tradycją, że pączek w ten tłusty czwartek to taki obowiązkowy musi być?
Musi być obowiązkowy.
Tak jest. Zgodnie z tradycją.
Lepiej smakuje.
Lepiej smakuje.
Zdecydowanie.
Raz można sobie pozwolić na więcej słodyczy. Dziękuję bardzo.
Podobno im więcej się zje, tym więcej lepszy będzie rok. Dlatego trzeba szczęśliwszy.
Tak jest.
Zgadza się.
Dlatego trzeba dużo.
Dużo.
A ile pan pączków pani dzisiaj kupiła?
Ojejku, ile? Cztery chyba?
Cztery?
Tak.
I to na dzisiaj finish?
Myślę, że tak. Zobaczymy. Jeszcze po, początek dnia jest, więc zobaczymy.
A jakie pączki? Jaki smak? Jakiś ma pani ulubiony?
Ja to z bitą śmietaną. No i akurat był. Albo polany czekoladą, to tak.
Mhm. A specjalnie pani czeka na ten dzień, czy po prostu tak sobie pączek to praktycznie?
Nie, aż nie, ale jak jest tłusty czwartek, no to tradycja, żeby kupić chociaż jednego skosztować. O.
Warto przypomnieć, że pierwotnie pączki były wytrawne, ale od szesnastego wieku zaczęto je przygotowywać na słodko. Zatem, jak mówi tradycja, kto w tym dniu nie zje ani jednego pączka, temu nie będzie się wiodło przez cały rok. Dlatego dziś nikt nie powinien liczyć kalorii. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Bełchatowie zaprasza do udziału w konkursach. Te mają na celu inspirować młodych twórców do poszukiwania nowych form artystycznych, rozwijać wrażliwość literacką oraz poszerzać wiedzę o regionie. Pracę można nadsyłać do piętnastego kwietnia. Laureatów poznamy w maju. To już trzydziesta edycja konkursu, który zachęca uczestników do przypominania historii i wyjątkowych miejsc Bełchatowa. Chodzi oczywiście o konkurs literacki Między rajem a węglem. Tegoroczne hasło, setna rocznica odzyskania przez Bełchatów praw miejskich, daje szerokie pole do interpretacji. Jak zaznaczają organizatorzy, zadaniem uczestników jest artystyczne przedstawienie dowolnego miejsca, obiektu czy krajobrazu charakterystycznego dla miasta.
Technika wykonania prac jest dowolna, mogą to być między innymi fotografie, rysunki, grafiki czy kolaże. W ramach dwudziestego trzeciego Powiatowego Konkursu Książka Obiekt Artystyczny uczestnicy będą musieli wykazać się kreatywnością, tworząc ciekawe połączenie książki z innym przedmiotem. To doskonała okazja, by spojrzeć na literaturę w zupełnie nowy sposób. Regulaminy konkursów oraz formularze zgłoszeniowe dostępne są na stronie internetowej biblioteki. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego w Bełchatowie zaprasza na wystawę prac Harweusza Jabłonki pod tytułem Rysunek i malarstwo. Na otwarcie wystawy Książnica zaprasza dwudziestego ósmego lutego o godzinie szesnastej w siedzibie Głównej Biblioteki. Wystawa to doskonała okazja do zapoznania się z różnorodnymi technikami oraz podejściem do sztuki. Wystawa będzie dostępna dla zwiedzających do końca marca. W związku z wystąpieniem ognisk wysoce zjadliwej grypy ptaków w województwie łódzkim, powiatowy lekarz weterynarii w Bełchatowie apeluje do hodowców drobiu oraz mieszkańców regionu o zachowanie szczególnej ostrożności i stosowanie środków bioasekuracji. Wirus grypy ptaków rozprzestrzenia się szybko, a jego przeniesienie do gospodarstw może skutkować poważnymi stratami w hodowlach.
Zagrożenie jest bardzo duże, bardzo jest trudna sytuacja, jeżeli chodzi o występowanie grypy ptaków, a w zasadzie pełna nazwa tej choroby to wysoce zjadliwa grypa ptaków H P A I, dlatego że proszę sobie wyobrazić, od początku tego roku mieliśmy już trzydzieści dwa ogniska, jeżeli chodzi o drób utrzymywany przez rolników. To jest duża ilość ognisk. W tych ogniskach było dwa i pół miliona sztuk drobiu, które albo padły z powodu grypy ptaków, albo jeżeli nie zdążyły zejść, no to trzeba było je uśmiercić, y, oczywiście metodami, y, które są y, dozwolone, y, tak żeby tam nie było cierpienia i żeby to z-, z-, zostało zrobione profesjonalnie. Proszę Państwa, skąd w ogóle, dlaczego ten problem z roku na rok jest coraz taki większy, coraz trudniejszy? Otóż gry-, grypę, o grypie ptaków mówimy od roku dwa tysiące szóstego i w zasadzie z różnym natężeniem, ale generalnie to ilość ognisk, y, rośnie. Y, w tym roku mieliśmy już trzydzieści dwa ogniska, w stosunku do całego ubiegłego roku było ich pięćdziesiąt, a więc widać, że, że to naprawdę postępuje. E, jak się można ustrzec, może to, to jest bardzo istotne, e, więc, e, Trzeba zrobić wszystko, że jeżeli w danej okolicy, w danej lokalizacji znajdowałyby się odchody ptaków wolno żyjących, które zawierałyby w sobie wirusa grypy ptaków, to my musimy zrobić wszystkie czynności takie, żeby ten wirus nie wszedł do pomieszczeń, gdzie jest utrzymywany drób. Jeżeli tego będziemy przestrzegać, to wirus może być w środowisku, a nasze, nasze kurczęta, brojlery, indyki, nasz drób będzie od tej choroby wolny. Jest tu potrzebna cały czas taka kampania, nazwijmy ją informacyjna, i mamy już to dopracowane od lat. Jeżeli taki problem się pojawia, jeżeli ta intensyfikacja zachorowań postępuje, to taką mamy tutaj opracowaną logistykę i proszę sobie wyobrazić, że nawet kontaktujemy się, się z księżmi proboszczami parafii rzymskokatolickich z prośbą, żeby takie dwie ulotki zechcieli zamieścić gdzieś tam na tablicy przy świątyni. Chodzi o to, żeby ta wiedza w sposób maksymalnie szeroki dotarła do świadomości właścicieli i wtedy jesteśmy w stanie się ustrzec. No, dowodem na to jest, jest to, że, że od prawie dwóch lat na obszarze powiatu bełchatowskiego nie odnotowaliśmy przypadków, nie odnotowaliśmy zachorowań na grypę ptaków. Myślę, że, że ma w tym udział właśnie, że, że takie efekty są dzięki temu, że bardzo się angażujemy, żeby ta wiedza praktyczna, wiedza merytoryczna dotarła do właścicieli stad drobiu.
Podkreśla pan, że na terenie powiatu bełchatowskiego nie było tych ognisk, a jak to wygląda na terenie województwa łódzkiego?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie. Na trzydzieści dwa ogniska, o których mówiłem, pięć to są ogniska w województwie łódzkim, z tego trzy w powiecie sieradzkim. Otóż powiat sieradzki to, to jest takim powiatem wysokiego ryzyka. Bierze się to stąd, że ogromny zbiornik wodny Jeziorsko jakby graniczy, czy, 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 czy w części zawiera się w powiecie sieradzkim i ten ogromny zbiornik wodny jest, przyciąga przeróżne gatunki ptaków dzikich, wolnożyjących, które się teraz aktualnie przemieszczają i stąd też takie zagrożenie dla stad w powiecie sieradzkim.
Powiat bełchatowski ma również no, zbiorniki wodne, my, my, my wiemy o nich, ale tak jak już mówiłem, docieramy z tą wiedzą do, do, do właścicieli stad, no i wydaje nam się, że to jest najlepsza droga, żeby się ustrzec przed grypą ptaków.
A jak taki mieszkaniec Bełchatowa ma odnieść się do takiego apelu? Bo przecież mamy tutaj rakówkę, mamy dziko żyjące kaczki.
To jest bardzo, to jest bardzo ważne pytanie. Mieszkaniec Bełchatowa ma, powinien zachować się na, następująco. Jeżeli zauważyłby zwłoki ptaków w różnej ilości, wystarczyłoby, żeby były trzy, cztery, dwie sztuki, on ma powiadomić służby, a najlepiej inspekcję weterynaryjną. Jesteśmy dyspozycyjni, trzeba przyznać, niemalże dwadzieścia cztery i siedem w tygodniu. Nie mamy z tym problemów i, i no my już jakby przejmujemy po uzyskaniu takiej informacji, przejmujemy pałeczkę, ten, te zwłoki muszą zostać podjęte w sposób bezpieczny, no i zbadane w kierunku H P A I, żeby ją wykluczyć. W tym roku mieliśmy takich kilka, cztery badania. Tego nie ma aż tak dużo. No oczywiście wszystkie były ku naszej uciesze i, i, i myślę, że mieszkańców regionu bełchatowskiego ku uciesze, że, że były wyniki ujemne.
Liczba cudzoziemców pracujących legalnie i podlegających ubezpieczeniom społecznym w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych na koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynosiła już niemal milion sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące osób. W województwie łódzkim na koniec grudnia zgłoszonych do ubezpieczeń w ZUS było ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy cudzoziemców, czyli o cztery tysiące siedemset osób więcej niż w analogicznym okresie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Najwięcej cudzoziemców w Łódzkiem pochodzi z Ukrainy, niemal pięćdziesiąt dwa tysiące osób, Białorusi pięć tysięcy sześćset i Gruzji dwa tysiące dwieście. W porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem można powiedzieć, że nieznacznie przybyło nam obywateli Białorusi o trzydzieści osiem osób więcej, ale ubyło stu czterdziestu trzech obywateli Gruzji. Natomiast jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, to w stosunku do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przybyło dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć osób z tego kraju. W całej Polsce odnotowaliśmy siedemset osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca ubezpieczonych w ZUS obywateli Ukrainy. Wielu ubezpieczonych obcokrajowców w Łódzkiem pochodzi na przykład z Wietnamu siedemset osiemdziesiąt dziewięć osób, Turcji pięćset dwa, obywateli z Uzbekistanu mamy niemal osiemset, z Rosji pięćset pięćdziesiąt dwa, z Nepalu pochodzi tysiąc sześćdziesiąt osiem osób, Mołdawii dziewięćset dwa, A jeżeli chodzi o Kolumbię, no to mamy tutaj sto trzy osoby, z Indii tysiąc sześćset trzynaście osób. Statystyki ZUS z województwa łódzkiego nie wykazują natomiast cudzoziemców, którzy mieliby pochodzić na przykład z Kataru, Islandii, Gabonu czy Hondurasu. Nie brakuje też u nas przedstawicieli zachodnich państw europejskich, takich jak na przykład Włochy, ponad dwieście dwadzieścia sześć osób, Wielkiej Brytanii sto pięć, Hiszpanii sto jedenaście, Niemiec sto siedem osób. Na terenie województwa łódzkiego najwięcej ubezpieczonych cudzoziemców podlega pod pierwszy oddział w Łodzi, ponad czterdzieści trzy tysiące osób, następnie pod drugi oddział w Łodzi ponad siedemnaście tysięcy dziewięćset osób oraz pod oddział ZUS w Tomaszowie Mazowieckim ponad czternaście tysięcy osób. Cudzoziemcy najczęściej są zatrudniani jako pracownicy. Z tego tytułu w Łódzkiem ubezpieczonych jest trzydzieści siedem tysięcy sto osób. Swoją własną działalność prowadzi tu dwa tysiące siedemset obcokrajowców. Do najbardziej przedsiębiorczych należą przedstawiciele Ukrainy, około tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osób prowadzących działalność, Białorusi około trzysta sześć przedsiębiorców oraz Armenii sześćdziesięciu prowadzących działalność. Pozostałe osoby świadczą pracę na podstawie umowy zlecenia, umowy agencyjnej lub też mają prawo do zasiłku dla bezrobotnych. W całej Polsce na koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do ubezpieczeń społecznych w ZUS było zgłoszonych około miliona stu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy cudzoziemców, co oznacza wzrost o sześćdziesiąt pięć tysięcy osób w stosunku do poprzedniego roku. Większość, bo blisko sześćdziesiąt procent ubezpieczonych cudzoziemców to mężczyźni. Tak jak w województwie łódzkim, w całym kraju najwięcej jest obywateli Ukrainy, Białorusi i Gruzji. Spośród ogólnej liczby legalnie pracujących cudzoziemców sześćset osiemdziesiąt osiem tysięcy osób zatrudnionych jest na podstawie umowy o pracę. Niemal siedemdziesiąt cztery tysiące prowadzi pozarolniczą działalność, a czterysta trzydzieści cztery tysiące wykonuje pracę na podstawie umowy zlecenia albo umowy agencyjnej. Do Polski przyjeżdżają i podejmują pracę osoby w sile wieku, czyli w przedziale od dwudziestu pięciu do czterdziestu dziewięciu lat, przy czym najwięcej osób z zagranicznym paszportem pracuje w przedziale wiekowym od trzydziestu do trzydziestu dziewięciu lat. Cudzoziemcy pracujący w Polsce i objęci ubezpieczeniem emerytalno-rentowym odprowadzają składki do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, przez co mają też wpływ na jego stabilną kondycję.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.